Raz pewien hrabia z Łopuszki pił piwo z kufla, nie z puszki, a że nie cierpiał próżnować, umyślił kolej zbudować. Zbudował więc kochaniutki pociąg bardzo słodziutki, nie dla jaj, nie dla draki, przewoził cukrowe buraki. Bo to nie plotka, to nie jest bajka, że w Dynowie jest ciuchajka. Bo to nie plotka, to nie jest bajka, że w Dynowie jest ciuchajka.
W sobotę 13 lipca na Ośrodku Turystycznym Błękitny San odbędą się koncerty kapel folkloru miejskiego, koncert dla Niepodległej. Jest to już ostatnie wydarzenie w ramach projektu Opowieści Wąskotorowe. Gościć będziemy na scenie w Dynowie cztery wspaniałe kapele. Kapelę Tońko, Wysoczanie, Tajoj i kapelę z szacunkiem.
Wąskim posuwa się torem, w Bachórzu zawsze wstępuje do karczmy pod semaforem.
Gdy poczęstuje się trunkiem, obiad zje smaczny, zdrowy, to do szklar wtedy zasuwa, jak pociąg ekspresowy.
Jak pociąg ekspresowy,
Bo to nie plotka, to nie jest bajka, że w Dynowie jest ciuchajka. Bo to nie plotka, to nie jest bajka, że w Dynowie jest ciuchajka. Sięgnij
Sięgnij w kieszeń, bilet kup
i wycieczkę sobie zrób. Sięgnij w kieszeń, bilet kup i wycieczkę sobie zrób.
Szanowni Państwo, prezentując dzisiejszą wystawę Opowieści wąskotorowe, chciałbym się skupić na jej nazwie. Zapytano mnie w Kańczudze, dlaczego opowieści wąskotorowe? Otóż dlatego, że każda z tych plansz opowiada, mówi. Ciekawostki, które są w niej zawarte, to również i ta, która jest związana z projektantem kolei wąskotorowej, z Maurycym Machalskim, który, gdy podjął naukę W Szkole Dróg i Mostów w Paryżu, według przekazu rodzinnego, do tej miejscowości, do Paryża, miał dojść ze swoim bratem bliźniakiem Maksymilianem pieszo. Czy jest to prawda? Oczywiście dzisiaj nie jesteśmy w stanie zweryfikować. Takich opowieści jest więcej. Są między innymi wątki związane z tunelem kolei wąskotorowej, są wątki związane z poszczególnymi osobami. Zapraszam do oglądania i zapoznania się z tą jakże ciekawą historią naszej wąskotorowej kolejki.
Wysoki zameczek jeszcze go murują. Mam ładną dziewczynę, ale ją kują. Wysoki zameczku, nie daj się murować. Nie moja dziewczyno, nie daj się budować. Wysoki zameczku, nie daj się murować.
Projekt Opowieści Wąskotorowe rozpoczął się 15 czerwca na stacji w Urzejowicach. Przejechaliśmy wszystkie stacje, które są na trasie kolejki wąskotorowej Przeworsk-Dynów. Założenie było takie, żeby spotkać ze sobą ludzi mieszkających w tych miejscowościach, ale również, żeby w każdą niedzielę czerwca i lipca zagrały kapele folkloru miejskiego. Kapele wystąpią również z okazji 15-lecia kapeli Tońko. Jest to wyjątkowe dla nas wydarzenie, bo kapela pochodzi z Dynowa, promuje Dynów, jak również Miejski Ośrodek Kultury w Dynowie. Opowieści wąskotorowe zatem to historia ludzi, historia miejsc, historia również lokalnego patriotyzmu, tego, co ludzi rzeczywiście łączy w małych wspólnotach lokalnych.
Kto cegiełkę włoży, to mnie pocałuje. I będę patrzała, jak Jasio muruje. Kto cegiełkę włoży, to mnie pocałuje.
Do Gdańska pojechałem, by zwiedzić stary grób. Frajerów tutaj znałem i samo czysty chłop. Raz chodząc z trotuaru, a auto z całych sił wyrżnęło mi po drodze, ja pod autem był.
Ludziska wszystkie w krzyk!
Ja ryczem jak ten byk, a profet knaja do mnie, taj bałaka w mig, ta sejka Juśku,
Tajem Tajuśku, ta nie rób hecy,
skąd przychodzisz, zaraz mów.
Ta jakie ty masz tęgi plecy,
Ta swojej Widać Lwów, jak ten Grudek, jak i parów, gdzie ferajny naszyć ma. Pozdrów Juśku, tam bakiarów, takich Juśków jak ty i ja.
Cicha woda brzegi rwie, nie wiesz nawet jak i gdzie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody.
Stacja kolejki wąskotorowej w Dynowie. 14 lipca jesteśmy tutaj o godzinie 12. Gościmy turystów kolejki wąskotorowej, jak również kapelę z szacunkiem, która daje swój koncert. Chcemy, żeby kolejne nasze wydarzenie w ramach projektu Opowieści wąskotorowe, które dzisiaj kończymy na stacji w Dynowie, było właśnie urozmaicone różnymi wydarzeniami. Więc pierwszy jest koncert o godzinie 12, a o godzinie 15 Towarzystwo Gimnastyczne Sokół przedstawi widowisko teatralne pod tytułem Poczet twórców i darczyńców Pogórzańskiej Ciuchci. Zapraszamy Państwa na to wydarzenie również i na kolejne w kolejnych latach.
Jej uroda była jak ta cicha woda, cicha woda brzegi rwie. W jaki sposób, kto to wie? Ma rację, że tak powiem, to przysłowie. Cicha woda brzegi rwie.
Kapela z szacunkiem, witamy. Takiej podróży muzycznej jeszcze w swoim dorobku nie mieliśmy. Ponad 500 kilometrów jechaliśmy z Włocławka do Dynowa. Piękne, malownicze miejsce. Byliśmy tutaj w sobotę, byliśmy gośćmi podczas jubileuszu 15-lecia kapeli Tońko z Dynowa, na który to jubileusz zaprosiła nas oczywiście kapela Tońko z Dynowa. A dzięki Miejskiemu Ośrodkowi Kultury w Dynowie mogliśmy też brać udział dzisiaj w niedzielę tutaj na stacji Dynowie w przepięknej imprezie, która tak naprawdę od kilku tygodni już się odbywa. Dzisiaj był jej finał, opowieści wąskotorowe. Cieszymy się, że mogliśmy być jej częścią. Jesteśmy zachwyceni tym, co tutaj widzimy. Feta kolorów, widoków, fantastyczne miejsce. Mamy nadzieję, że kiedyś jeszcze tutaj wrócimy.
Piosenka staroświecka, ją każdy znał od dziecka, a śpiewał ją mój dziad, gdy miał 50 lat. To dla birmanckiej sfery był szlagier na szlagiery, niebieski każdy ptak z zapałem śpiewał tak.
Poczet twórców i darczyńców Pogórzańskiej Ciuchci w reżyserii pani Krystyny Dżuły, w wykonaniu Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, chóru Akord,
Chcemy w tym programie pokazać jedną z wielu inwestycji, na które nasi przodkowie zdecydowali się. Pokazać ludzi, którzy zdecydowali się na krok odważny na owe czasy, mianowicie na budowę kolejki na trasie, która interesowała wszystkie władze monarchii austriackiej.
Jaśnie wielmożny książę Andrzej Lubomirski, szanowna żono Celino, szanowni państwo, deklaracja współpracy w powoływaniu przedsiębiorstwa kolejowego to jest budowa i utrzymanie w ruchu kolei żelaznej od stacji, prawda, Przeworsk przez Bachórz do Dynowa. Jako właściciel ziemski, posesor dóbr bachórsko-nozdrzeckich, współinicjator budowy kolei żelaznej deklaruję poparcie finansowe i nieodpłatne, prawda, udostępnienie gruntów pod budowę wymienionej trakcji. Podpisano Seweryn, hrabia Skrzyński, prawda, pan na Bachórzu.
Godna uwielbienia, Małgorzatko, nie bądź z kamienia. Małgorzatko, miłość słodka rzecz, pocałuj mnie lub powiedz nie, a pójdę sobie precz. Pocałuj mnie lub powiedz nie, a pójdę sobie precz.